Ten jest pierwszy.
Dobrze mieć kucharza na wyprawie.
Albo grubo, albo wcale.
Nie dźwignąłem tych skarpet spod tego drzewa, żebyście sobie nie myśleli.
Chodź, dupeczkę jedną.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy dzisiaj pierwszego maja. Integracja przebiegła bardzo pomyślnie i bezpiecznie. Właśnie zaczynamy wędkowanie. Dzisiaj jestem na pokładzie u Łukasza. Zaprosił mnie na łódkę do siebie. Okazało się, że wybraliśmy te same łowisko. Jest z nami również Paweł, mój kolega. Tak więc zaczynamy zabawę z dużymi szczupakami, albo grubo, albo wcale. Miejmy nadzieję, że dzisiaj tą metrówkę pierdyknę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Don't stop. Don't stop. Don't, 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 don't stop. Don't stop. Don't, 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 don't stop. Don't, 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 don't stop. Don't stop. Don't, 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 don't.
Jest to ładny nawet. Nawet ładny szczypaczek na nowego prototypa. Czekaj, daj mu trochę pochodzić. Ale trzy razy, widziałeś jak wychodził?
Ale fajnie, no, na trzy razy dziubał.
No, dobra, dawaj go.
Czekaj.
Jest, dobry. Ale widzisz, tak jak mówiłeś, zrobiłem, dałem mu ten, dałem mu zjeść po prostu i...
I ona. Tak, tak, tak. Tu nie...
Jest. A jednak się opłacało z Amigiem zintegrować. Zwalniamy rybkę. Pierwszy szczupak zaliczony.
Weź go nagrywaj, zdjęcie zrobię.
Do zobaczenia.
A taką. No i pięknie.
Piona.
Jedziemy dalej.
Spadł. Aj.
Siedzi skubaniec, ale dobry będzie chyba. Chyba będzie dobry, no. Ale go tam kurde z tych krzaków wydoiłem. Nie, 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 spoko. Dobry, dobry jest, ale kurde. A, będzie metruwa może. Ole zjadł shada człowieku, całego opierdzielił. Ja. Będzie, będzie świeca.
Czekaj, wyskoczy. Dawaj go. Jest.
Będzie metruwa.
Zaraz go zmierzymy.
Ole opierdzielił, ale strzelami wyszedł szadzik.
Czekaj. Weź go do łódki. Bo on...
Albo przy tym.
Spokojnie. Patrz, potwór.
A, zaraz będziemy mierzyć.
Zaraz. Piękna ryba.
Pokaż tutaj, co on zeżarł. Patrz. Całego shada opierdzielił dziewiątkę.
Daj, może od razu mu wyciągniemy, bo masz
No.
Widzę.
idealnie pod palcem masz kotwicę.
Dawaj. Zacznij od tej właśnie, od palca.
Nie.
Piął cię?
Czekaj, bo tutaj on ma na wierzchu.
Nie jest git.
No wyszło.
Dobra, jest.
Wyszło zarobiście.
Jeszcze raz rybkę.
<laughs> W końcu.
Na wprost.
Będzie stuwa. Macie? Przyłóż go dobrze.
Przyłóż go.
Nie.
Brakuje znowu?
dziewięć dziewięć.
No to centymetr jest P B, no.
Gdzie? Stuwa jest.
Stuwak, jest stuwak,
Jest stuwa, no.
Jest w górną płetwę, patrz.
równy metr.
Jest metr.
Nawet jeszcze centa możesz go dziabnąć.
Zajebiście.
Gratulacje.
Dzięki.
Piękna robota.
Dobra, uwalniamy gościa.
Uważaj.
No dobra. Trzy, cztery. Won. Nie chcesz znowu?
Puść go i klepnij w dupkę.
Proszę.
Nie będzie się obronić.
Nie powinien. Trzeba się sprężać, panowie. Ja tu rozumiem, że jestem gościem, nie? I tutaj chcecie że przede wszystkim, żebym ja połapał, ale bierzcie się do roboty.
Najgorsze jest to, że my się już dawno wzięliśmy.
Aha. Ciekawe, jak tam reszta załogi
Co?
sobie radzi, czy coś złowili.
To by nie mówili.
Jest, jest, jest nagrane branie. Ale mieliśmy nosa, co? No, ten taki waleczniejszy, mniejszy, ale waleczniak.
Stary kosisz.
No, ten coś tutaj już potarmosił kijem. Dobra, dawaj go, Wiciu. No, pacjent gotowy. Jest kolejna rybka.
Brawo!
Dziękuję bardzo. Piona.
Dzisiejszy kosiarz.
Jednak się przekonam do tych kotletów chyba.
Jest piękny.
Ogon trochę do mnie. O, o, o.
Pinam rybkę.
Dać ci szczypce?
No bo fajnie gumę widać.
No.
Szadzik dziewięć cali. Taki nie za duży. Sportowy.
Ale waleczny.
Ale waleczny był, no. Cieknie. E.
Chłopaki walczą do ostatniej chwili, a pierwszego maja powoli dobiega końca. Ja jestem bardzo zadowolony. Chłopaki, bardzo chciałem wam podziękować za to, że zabraliście mnie na łódkę, no i oczywiście za życiówkę, bo długo na to czekałem. Tak więc yy, widzimy się już jutro. Za chwilę uciekamy do domu. Czy chciałbyś jeszcze powiedzieć jakieś słowo?
Że bardzo mnie bolą plecy. Niestety nie udało mi się dzisiaj nic złowić. No ale kogucior trzasnął życióweczkę, więc to jest tak, jakbym złapał co najmniej trzy.
No ja się też bardzo cieszę, że Michałowi się w końcu udało przekroczyć ten jeden magiczny metr. No i mam nadzieję, że jutro powtórzy swój wynik. Co najmniej powtórzy.
Ja się najbardziej cieszę, że mieliśmy okazję się spotkać. Tam ryby to ryby, to wiadomo. Rzecz nabyta. Dzisiaj są, jutro nie ma, a może jutro będą lepsze. Bardzo było miło. Do zobaczenia. Pamiętajcie, zostawcie suba, łapkę w górę. Widzimy się już jutro. Do zobaczenia, cześć. Co to się, Rafał, stało tam na łódce u was?
Zobacz, zobacz na moje ręce, nadal się trzęsą.
Ja pierdzielę. Co żeście narobili mądrego?
Co to było? Masakra. To grube sto, sto z plusem.
Macie nagrane?
Mamy nagrane.
No, pokaż się. Rafciu zadowolony. Jeszcze go nie widać. No daleko, daleko ci wziął.
Daleko, daleko, no.
Nie wiem, nie widzę w ogóle.
Widzisz już?
O, jest ładny, ładny, ładny. Jest grubo. Jest grubo. Jest grubo. Jest grubo, jest grubo. O,
Nie skomentuję wyskakujących szczupaków z podbieraka. I podbieraka na motyle na ryby. Przykro mi.
To mówiłem ja, amigo.
<laughs> Amigo.
<laughs>